pięćset siódmy kilometr wschód na moście Siekierkowskim, na Łazienkowskim. Dwa czy trzy dni temu słońce wschodziło równo w linii mostu. Tutaj o, nie jest tak. Mamy go z lewej albo z prawej. No, Wisła troszeczkę odwróciła swój bieg i stąd ta zmiana ustawienia. Dwa księżyce. Ten w wodzie. Czy widać je będzie przez tą opuszczoną pajęczynę? No, chyba się nie uda. Na lewym brzegu już w tych oknach wieżowców widać słońce. Na tym jeszcze mam za drzewami. To może i ja na lewy brzeg, pod most. No ale ten widok przykuwa. Hej. Na moście coraz większy ruch. O, da. A tu już, już brzask. Już jest słońce widoczne z mostu. Prawdopodobnie z dołu jeszcze będę go oczekiwał. Zaraz się okaże. No i pod mostem trzeba spory kawałek przejechać i przeczłapać, żeby się znaleźć nad brzegiem Wisły. Na, po lewej stronie pod mostem Siekierkowskim. Jakaś pani kaczka z przychówkiem. Chciałem wyjrzeć, czy zobaczę ten skyline Warszawy z tej strony. Na razie daleko. Nie widać jakby obaw wśród tego potomstwa, ani wśród pani kaczki.
Odszedłem już spory kawałek od mostu, a tu w krzakach buszowanie. O, są warchlaki. O, mam nadzieję, że odeszło to towarzystwo trochę dalej. A ja spróbuję do tego cypla dojść. Hej, mandarynki. No dobra, odszedłem już chyba trochę za daleko o, od roweru. pięćset dziewiąty kilometr i plaża pewnie już całkiem blisko. No bo na most mam taki widok. Udało się wyprzedzić słońce. Trzeba wracać tam, gdzie stoi rower. Jeszcze chciałem sobie złapać słońce w widłach mostu Siekierkowskiego. No teraz chyba w środku.